Dzień dobry, czas na vlog. Dzisiejszy vlog sponsoruje park I nasz sponsor lodowy <laughs> mister Frozen.
I nasz sponsor.
Nie oddałaś mi sukienki. Nie odzywam się do ciebie. Nie odzywam się. Gdzieś tu były. Gdzieś tu muszą być. Gdzieś je tu wczoraj. Przecież tu były. Przecież je tu miałem. Gdzieś muszą być. Cholera jasna. Zgubiłem. No znowu zgubiłem. Cholera, żona mnie zabije. Ja nie wiem, jak ja jej to powiem, że znów zgubiłem kluczyki. Trawka, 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 trawusia. Idź stąd, idź stąd. Ludzie, daj ta pospać.
Ale to gorąco.
I na co się patrzysz? Mój orzeszek, mój orzeszek. Nie oddam Zośce, nie oddam Zośce. Muszę go schować, muszę go schować, muszę go schować szybko. Helenka, widziałaś mój orzeszek? Gdzieś go tu schowałam, człowiek, no gdzieś go tu schowałam. Ładnie panią proszę, tak proszę, proszę, o dziękuję. Jak on mógł mi powiedzieć, że ja jestem gruba? Przecież tyle czasu ćwiczę z Chodakowską, a ogon mam po prostu puszysty. No ja nie rozumiem facetów, nie rozumiem facetów, nie rozumiem ich.
Powiem wam, że jest to rarytasem mieć trzy dni pod rząd wolnego. Po prostu e, coś niesamowitego, coś e, subtelnego i coś e, nad wyraz e, fajnego. Wczoraj miałam tą przyjemność e, spotkać się z Agą i Dominikiem, e, co zaraz wam pokażę. Dobra, uwaga, szybko taki nocny, niedzielny vlog. Po prostu wychodzimy na spacer, yy, po prostu się taka akcja dzieje i nie, nie uwierzycie, nie uwierzycie, kto mnie odwiedził. Tutaj zaraz wam pokażę. Tada! <laughs> Aga i Dominik prosto z Irlandii przyszli tutaj na polskie ciasto.
Witamy, witamy.
Przy, przylecieli na ciasto i na drinki do Kari.
Tak. Na orzechówkę.
Na orzechówkę.
Na orzechówkę.
I idziemy sobie na spacerek i nic wam nie pokazałam wcześniej, bo po prostu chcieliśmy się spotkać i pogadać. Yy, taka sytuacja i teraz idziemy sobie na spacer. Także pozdrawiamy z Londynu, pa!
Pozdrawiamy. Pa!
I naprawdę było świetnie, fantastycznie ich poznać i ugościć dosłownie na chwilę u mnie. I mam nadzieję, że zobaczę się z nimi niebawem, bo są to kolejni ludzie z grona YouTube'owego, których śmiało mogę wam polecić i po prostu potwierdzić to kolejny raz, że YouTube łączy ludzi. To jest po prostu coś niesamowitego. Um, naprawdę dzięki YouTube'owi można, pozna- można poznać fantastycznych ludzi e, z ogromną pasją, z ogromnym poczuciem humoru. Cóż dodać więcej?
YouTube, I love you. Jest już dosyć e, wieczorowa pora, rzekłabym. Ja właśnie sobie robię pizzę. Um, tak, robię pizzę. Um, pizzę z Lidla. Proszę was, e, kupuję tam bardzo często taką mrożoną margaritkę. I na margaritkę tam sobie czasem pieczareczki, czasem kabanosik, e, czasem cebuleczkę. Dzisiaj poszło na tuńczyka i cebulkę. I żółty serek. I sobie robię pizzę. I będę ją konsumować, więc ym, taki oto pierwszy dzień y, poniedziałku. Pierwszy dzień poniedziałku, pierwszy dzień tygodnia. Ulany poniedziałek. O, lekko zostałam skropiona przez Przemyczka, także nieźle, nieźle. Mogliście zauważyć, e, Przemyczek z Sylwią wyciągnęli mnie do parku na spacer. Powiem wam tak, mam park dosyć blisko, ale jestem taka pipa, że bardzo rzadko tam chodzę, więc bardzo się cieszę, że dzisiaj sobie z nimi wyszłam. W ogóle to jest szok, w Londynie pojawiła się prawdziwa wiosna od wczoraj, super pogoda, słoneczko jest przytulnie, przymiło, przymiło? Przemiło, yy, przesłonecznie, także przesympatycznie i mogłam założyć sobie moją drugą e, bluzę z serii e, po prostu bluza z zwierzaczkiem. Zaraz spróbuję wam to pokazać. Proszę Państwa, to jest husky. E, tak się tutaj ten układa. I on ma nos i ma oczy i po prostu gdzieś tu ucho ma. Moja wielka miłość. Także wyprowadziłam huskiego na spacer. Miesiąc temu zakupiłam sobie bluzy z Aloha from Deer i kupiłam sobie właśnie trzy bluzy. Jedną z wiewióreczką, drugą z huskim, a trzecią z liskiem, urwiskiem. Więc pewnie się będą przewijać przez jakieś zdjęcia albo właśnie przez filmiki. Także taka sytuacja. Sprawdźmy, co z pizzunią. Shall we? Proszę bardzo, pizzunia już się tutaj ładnie przypiekła, można ją wyjmować. Tak więc wygląda pizzunia gotowunia. I będę pałaszować moją kolację. A tak w ogóle to zasadziłam dzisiaj rzeżuchę. Wsypałam nasionka dzisiaj rano i popatrzcie, już puszczają, puszczają, tutaj widzę. O, się rozmazało. Widzę, widzę, już tam koleżka jeden wypuszcza kiełka. I tutaj też się puszczają. Także będzie rzeżucha. Troszeczkę się obżarłam jak dzika locha, ale no cóż, no cóż. E, w międzyczasie usiadłam do edytowania filmiku, więc ym, Niektóre osoby będą ze mnie dumne, że mi się udało i po prostu wrzucam film. Szkoda tylko, że mój internet działa w taki sposób, że filmik wrzuca się całą noc, więc e, będę mogła dopiero go jutro tak naprawdę Wam pokazać. Eee, <laughs> no cóż, no cóż, no cóż, ważne, że się pojawi, tak? Filmik o moich zdobyczach primarkowych. Troszeczkę zapomarańczowiłam teraz, jest, ale teraz jestem opalona w ogóle w tym świetle, po prostu taka jest mulat, mulat róż. E, słuchajcie, kochani, e, myślę, że zakończę na tym tego dziwnego vloga. Tak mi się jakoś nie zdarza często kręcić daily vlogów, więc tego dziwnego vloga zakończę na tym oto etapie. E, I nie wiem, czy mi takie vlogi wychodzą, czy mi nie wychodzą. Nie wiem. Dajcie znać, co myślicie. A tymczasem górą lasem pozdrawiam Was serdecznie i do następnego filmiku. Pa, pa!